Witajcie. Dzisiejsze pytanie: Matka Boża Częstochowska czy Fatimska? Która lepsza? Posłuchajcie odpowiedzi. Zosia pisze: Witam, nurtuje mnie od dawna fakt, że modlimy się do Matki Boskiej Licheńskiej, Częstochowskiej, Fatimskiej i jeszcze innych. Czy tego nie traktujemy tak trochę jak cielca przez nas zrobionego? Przecież matkę ma się jedną, tak samo ze świętymi, do których się modlimy. Nie rozumiem tego, dla mnie Pan Bóg jest w trzech osobach i Matka Boska i koniec. Proszę o wyjaśnienie. Więc dobrze, zacznijmy może od Matki Bożej. Fakt jest taki, że no oczywiście Matka Boża jest jedna. Natomiast mówimy Częstochowska, Fatimska, Licheńska, Świętolipska, Gietrzwałdzka i tak dalej. Jest bardzo dużo tych nazw. Dlaczego? Dlatego, że Matka Boża dotykała, dotyka poszczególnych osób w różnych miejscach. Tam, gdzie to dotknięcie jest znaczące, tam powstaje kult w tym miejscu. To jest, to jest normalne, że wraca się do miejsca, gdzie się ma doświadczenie Pana Boga. Tak jest cały Stary Testament. Spotkanie Abrahama z Bogiem, zbuduj w tym miejscu ołtarz. Tutaj postaw kamień. Tutaj na pamiątkę dla wszystkich w tym miejscu zaznacz to miejsce. Tutaj woda wytrysnęła, to w tym miejscu zaznaczyć to trzeba. Tu było spotkanie z Bogiem, tu się wydarzył cud. No i to podkreślamy. No i mamy górę, taką górę, taką górę, taką, świątynię taką, taką. I podobnie jest z doświadczeniem Matki Bożej, która objawia się człowiekowi. Przychodzi do człowieka w różnych miejscach. Czasem są to cuda wyraźne, czasem objawienia potwierdzone przez Kościół, inne niepotwierdzone przez Kościół. No i powstaje przez to też nazwa tego miejsca, no, związane z Matką Bożą. Dlatego mamy Matkę Bożą Częstochowską, Fatimską. Potem jest obraz Matki Bożej z tego miejsca. Jeżeli powiesimy ten wizerunek, no to inny wizerunek jest w Guadalupe, a inny jest w Częstochowie. I one są znane, mniej znane. Komuś bardziej pasuje ten do modlitwy, ten. Ktoś jest bardziej związany z Licheniem, bo tam doświadczył głosu Maryi. Ktoś jest bardziej, ja pierwszy raz usłyszałem w sercu Matkę Bożą, jak mówi do mnie w Świętej Lipce. Więc Matka Boża Świętolipska jest mi bardzo bliska, ale to jest ta sama Matka Boża. To jest podobnie jak mamy zdjęcia. Mam zdjęcie z gór i z Mont Blanc, z Himalajów, mam zdjęcie z Kilimandżaro, z różnych, i to będzie Remi tu, Remi tu, to są inne zdjęcia gór. Tu i tu wszędzie są góry, ale to jest moje doświadczenie tych gór i to zdjęcie zapamiętuję. Chcę na nie spojrzeć jeszcze raz, chociaż y, ten sam człowiek, góry, ale jednak to doświadczenie, które tam było, Ma nazwę w moim sercu, ma nazwę w mojej rodzinie. Oni rozpoznają to zdjęcie, bo jest związane z moją wyprawą, z moim doświadczeniem. I, i tak samo jest z Matką Bożą. Także to, to są miejsca spotkań, które potem tak nazywamy Matka Boża z tego miejsca i, i tyle. Ale tu nie ma, myślę, że nikt nie ma jakiegoś takiego pojęcia, że matk-, modlę się do Matki Bożej Częstochowskiej, a nie modlę się do Matki Bożej Ostrobramskiej. To raczej takiego podejścia nie ma. Matka Boża Częstochowska jest mi bliższa, to rozumiem, bo w tym miejscu, czy jak mi, Matka Boża Świętolipska jest mi bliska, bo w tym miejscu doświadczyłem jej głosu. Tak jak doświadczyłem głosu Maryi w Medjugorje, jest mi bliska, tam, tam mówiła do mnie. I, i to miejsce będzie mi, dla mnie zapamiętane. Tak już jest. Także tak bym zachęcał, Zosiu, żebyś na to patrzyła i każdego. Natomiast jeśli chodzi o świętych, to Pan Bóg działa przez świętych. Żeby ktoś był wyniesiony na ołtarze, to musimy mieć potwierdzone przez, przez Boga, że działa przez tego świętego. Bo cud za wstawiennictwem modlitwy do, przez tego świętego, do Boga przez tego świętego, jeżeli Bóg to zrobi, no to znaczy, to jest dla nas potwierdzenie, tak, mamy go wynieść na ołtarze, bo przez tę osobę Pan Bóg chce udzielać nam łask. A, a dlaczego udziela łask przez, przez świętych? No, to jest związane z tym, że no, Bóg tak chce zrobić, że daje nam tych świętych jako przykład. Jeżeli nam udziela łask przez siostrę Faustynę, bo chce o miłosierdziu Bożym pokazywać nam. Ona jest głosicielką, czy jak przez księdza Michała Sopoćkę, bo chce da, pokazywać Kościołowi tę postać, która wprowadziła miłosierdzie i walczyła o miłosierdzie. Czemu udziela łask przez Ignacego i Loyolę? Dlatego, że chce, żebyśmy żyli regułami rozeznawania, żebyśmy na rekolekcjach ignacjańskich byli. Więc to jest, pokazuje jakieś kierunki Pan Jezus w ten sposób, gdzie mamy się rozwijać. I tak ja to rozumiem. Tak jak udziela nam łask przez Jana Pawła drugiego, człowieka nadziei, człowieka, który bronił rodziny, człowieka, który był otwarty na świat, był pielgrzymem. I, i to nam pokazuje przez jego, jego osobę. Także to są, tak na to bym patrzył i takie jest moje tłumaczenie na to pytanie. Także dzięki wielkie za, za nie. My mamy taką książkę z Maryją w życie w Duchu Świętym. To jest książka, która uzupełni to, co powiedziałem, bo pokazuje, że w każdym miejscu Maryja wyprasza nam Ducha Świętego. Ona pierwsza nosi Ducha Świętego i uczy nas tego. Także do tej książki, bardzo fajnej książki dobrej Ojca Kozłowskiego Was zachęcam. Z Maryją w życie w Duchu Świętym. Link do niej macie w opisie tego materiału. Tymczasem kciuk w górę, kolejne pytania pod odcinkiem dwieście. Tutaj komentujcie, co uważacie na ten, ten, ten temat, gdzie pielgrzymujecie, gdzie Maryja mówiła do Was. Zapiszcie te miejsca, pokażcie. Zobaczymy, których będzie najwięcej. Że spotkałeś Maryję i ona mówiła do ciebie, to Weź to wpisz w komentarzu. Wszystkiego dobrego, subskrybujcie nasz kanał. Z Panem Bogiem.